piętnaście, <clears throat> dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. dwa plus prawy, sześćdziesiąt, pięć prawy, osiemdziesiąt, za żółte jeden lewy do tyłu, siedemdziesiąt, trzy minus prawy dłuższy, czterdzieści, trzy lewy, osiemdziesiąt, krótki trzy minus lewy przez szczyt, sto, cztery plus lewy, przechodzi w pięć prawy, przechodzi w pięć lewy, sześćdziesiąt, cztery minus prawy z drogi wypuść, do cztery prawy, sześćdziesiąt, trzy plus prawy szczytem, przechodzi w cztery prawy, przechodzi w cztery minus lewy, przechodzi w pięć prawy, zacisk do trzy minus, trzydzieści, dwa lewy nawrót, trzydzieści, trzy prawy, sześćdziesiąt, cztery prawy wypuść, do pięć prawy. Za szczytem osiemdziesiąt, cztery lewy piano, przechodzi za szczytem trzy minus prawy piano, to ten trzy minus prawy piano, osiemdziesiąt, trzy plus lewy, sześćdziesiąt, cztery minus lewy, pięćdziesiąt, za szczytem czterdzieści pięć prawy, osiemdziesiąt, cztery prawy przez szczyt, trzydzieści trzy lewy na drzewie. Przechodzi w cztery lewy, przechodzi w cztery minus prawy, przechodzi w pięć lewy, sto. Za szczytem osiemdziesiąt, schamuj pięć prawy, trzydzieści dwa plus prawy z drogi, pięćdziesiąt, sześć lewy przez szczyt, do sześć lewy krótki, przechodzi w trzy prawy, zacisk do dwa plus, nie ciąć, sześćdziesiąt, sześć prawy przez szczyt, sześćdziesiąt trzy minus prawy przy domku, pięćdziesiąt, cztery minus lewy, osiemdziesiąt, krótki cztery lewy przez szczyt, pięćdziesiąt, sześć lewy, zacisk do cztery za drzewem, długi, wypuść, trzydzieści dwa minus lewy z drogi, osiemdziesiąt. pięć prawy do pięć lewy podwójny, syf. Przechodzi w cztery plus prawy. Przechodzi w cztery lewy podwójny. Drugi otwiera. Do piano na drzewie trzy prawy. Do trzy lewy. Piano na drzewie trzy prawy do trzy lewy. Przechodzi w pięć prawy, zacisk do trzy plus. Przechodzi w cztery lewy, przytul krzak, wypuść. osiemdziesiąt trzy plus lewy negat. pięćdziesiąt. cztery plus prawy. trzydzieści, za szczytem sześć prawy. Przechodzi w pięć lewy. Przechodzi w sześć prawy. sto. Schamuj siedem prawy, ciasna szykana od prawej. Syf. cztery lewy. sto dwadzieścia po kuli. Na znaku trzy plus prawy, zacisk do trzy minus, samp, piano. Przechodzi w cztery lewy. sześćdziesiąt prostój najedź jeden minus prawy, nie ciąć. Przechodzi w sześć prawy. osiemdziesiąt. sześć lewy, wypuść do cztery plus lewy, zacisk do trzy na drzewie. Przechodzi w trzy plus prawy. Przechodzi w cztery plus lewy, zacisk do cztery minus na pomarańczowym. Przechodzi w cztery minus prawy, wypuść. Do cztery minus minus prawy, długi zacisk. Zacisk osiemdziesiąt, za szczytem widać sto osiemdziesiąt. Późny trzy plus prawy przytnij. Przechodzi w sześć lewy. dziewięćdziesiąt, sześć lewy, zacisk do cztery plus. Szczyt śmiało, widać pięćdziesiąt, schamuj pięć lewy do trzy minus lewy, zacisk na drzewie, negat. czterysta. Za szczytem trzy minus, za szczytem dwadzieścia, trzy minus prawy samp. Za szczytem dwadzieścia, trzy minus prawy samp. sto pięćdziesiąt. cztery plus prawy przez szczyt, zacisk do cztery minus prawy. Przechodzi w siedem lewy prawy, sto. Na szczycie jeden minus lewy za dom.
pięćdziesiąt, trzy prawy, zacisk do dwa minus, do trzy lewy, do dwa minus prawy na główną. Prawy na główną, osiemdziesiąt, cztery lewy, pięćdziesiąt, sześć lewy, do odszczytu cztery prawy otwiera, dziewięćdziesiąt, cztery minus lewy z drogi, przechodzi w krótki trzy plus prawy zostań, do dwa plus lewy opór. trzy plus prawy zostań do dwa plus lewy opór. Do cztery prawy, przechodzi w cztery lewy otwiera, trzydzieści cztery plus prawy przez szczyt, sto prostuj do żółtego. pięć prawy, zacisk do cztery plus przez szczyt, osiemdziesiąt po kuli, pięćdziesiąt, widać trzy plus lewy negat, uważaj. Przechodzi w cztery minus prawy przytnij, przechodzi w pięć lewy, dziewięćdziesiąt, pięć prawy, zacisk do cztery plus, sto, cztery minus lewy, sto dwadzieścia, trzy minus lewy, trzy minus lewy, chyba tył zaczyna płynąć ostrożnie, sto dziesięć, trzy plus prawy, lekki zacisk wypuść, do cztery minus minus prawy długi, przechodzi w sześć lewy przez szczyt, pięćdziesiąt, cztery minus prawy, dwadzieścia trzy minus minus lewy, z uwagą, trzy minus minus lewy, sto, trzy lewy, przechodzi w późny trzy minus prawy, do jeden lewy do tyłu przez garb. Do jeden lewy do tyłu przez garb. Shooter, cztery lewy, osiemdziesiąt, trzy lewy, zacisk do dwa. Wyjście szczytem nie wypuść, osiemdziesiąt, trzy minus prawy, przechodzi w cztery lewy, wyjście szczytem, śmiało, sto dwadzieścia, sześć prawy, do cztery lewy, wyjście szczytem przytnij, pięćdziesiąt po kuli, cztery minus lewy w las, sześćdziesiąt, siedem lewy przez szczyt, przechodzi w trzy prawy, wyjście szczytem ślisko z uwagą, sześćdziesiąt, od szczytu trzy lewy zacisk do dwa minus, to, te, to ten, od szczytu trzy lewy zacisk do dwa minus, przechodzi w trzy prawy lekki zacisk, trzy prawy lekki zacisk, dziesięć po kuli, od szczytu trzy minus prawy, nie ciąć, sześćdziesiąt, cztery lewy przytnij syf, czterdzieści, późny dwa prawy opór na asfalt, sto dwadzieścia, dwa plus lewy, Przechodzi w zaszczytem pięć prawy. Przechodzi w trzy lewy przytnij syf z uwagą. siedemdziesiąt po kuli na brzozach trzy lewy zacisk do dwa. siedemdziesiąt trzy minus prawy zacisk negat. Syf. osiemdziesiąt prostój. cztery w trzy minus prawy. Przechodzi w trzy prawy. Syf na wyjściu. dwieście prostój. cztery minus lewy zacisk do trzy na drzewie. pięćdziesiąt cztery plus lewy przez szczyt. osiemdziesiąt sześć prawy zacisk do cztery plus. Przechodzi w sześć prawy wypuść, przechodzi w cztery plus prawy. sto dwadzieścia prostój, cztery plus prawy, osiemdziesiąt dwa minus lewy prawy na główną. I prawy. Za szczytem trzydzieści dwa minus lewy do tyłu, wąski mostek. dziewięćdziesiąt, sześć lewy, zacisk do cztery plus na mostku, osiemdziesiąt. trzy plus lewy, przechodzi w cztery minus prawy wypuść, uważaj, do trzy prawy na drzewku, spokojnie, do trzy minus prawy, z uwagą, przechodzi w cztery minus lewy na szczycie, zacisk do trzy minus piano, sto prostój, cztery minus minus lewy, dziewięćdziesiąt, od szczytu cztery plus lewy, zacisk do trzy plus, sto, cztery prawy, przechodzi w pięć lewy, zacisk do trzy plus, wyjście szczytem. Przechodzi za szczytem cztery prawy, zacisk do trzy plus, wyjście szczytem, przechodzi za szczytem w cztery prawy, przechodzi w pięć lewy, osiemdziesiąt, piano trzy prawy przez szczyt odkleja, przechodzi w cztery minus lewy zostań, dziesięć, jeden hak prawy na szuter do tyłu. cztery lewy zostań, cztery minus lewy zostań, dziesięć, jeden hak prawy na szuter do tyłu. sto. cztery plus prawy. Przechodzi w sześć lewy zacisk do cztery plus krótki, wyjście hopą. Wzdłuż osiemdziesiąt. pięć lewy, siedemdziesiąt dwa lewy. Przechodzi w trzy minus prawy, pięćdziesiąt, trzy plus prawy. osiemdziesiąt, cztery lewy wypuść, trzydzieści trzy plus lewy. Ostrożnie, przechodzi w trzy, trzy minus prawy w las.
Przechodzi w trzy lewy negat dłuższy, zacisk do dwa plus na znaku. dziewięćdziesiąt. cztery plus lewy, sto. Od tablicy trzydzieści partia piano, kula lewą, do trzy prawy syf nie ciąć. Przechodzi w trzy minus lewy zostań, syf ślisko do jeden prawy. Przechodzi trzy minus lewy zostań do jeden prawy, do dwa lewy. Tam. Przechodzi pięć lewy prawy. Przechodzi w trzy lewy wypuść, do dwa lewy za dom. Przechodzi w trzy plus prawy, do trzy lewy syf. trzy lewy syf, przechodzi w pięć prawy, do cztery minus lewy przez szczyt. Przechodzi w cztery prawy, osiemdziesiąt, trzy lewy, trzy lewy. Przechodzi w pięć prawy wypuść, do cztery prawy wyjście szczytem. Z uwagą dziewięćdziesiąt, najedź dwa minus lewy z drogi. Przechodzi w trzy prawy zacisk do dwa minus. Zacisk do dwa minus. Przechodzi w pięć lewy. trzydzieści, cztery plus lewy wyjście szczytem, osiemdziesiąt. cztery plus prawy zacisk do trzy na wieży, do dwa przy murku. Uważaj. Do cztery lewy, sześćdziesiąt, schamuj, pięć lewy zacisk do trzy, do dwa plus prawy z drogi. pięć lewy zacisk do trzy, do dwa plus prawy z drogi. czterdzieści, cztery plus prawy zacisk do trzy, siedemdziesiąt, dwa lewy, do późny dwa minus prawy wyjście szczytem. osiemdziesiąt, trzy minus lewy wyjście szczytem. sto pięćdziesiąt, za szczytem trzysta. Za drugą wysepką cztery lewy. sto po kuli. Widać pięćdziesiąt. Późny dwa minus lewy z drogi. dwieście. cztery plus lewy wypuść. Do cztery lewy przez szczyt. cztery plus lewy wypuść do cztery lewy przez szczyt. Przechodzi w sześć prawy. Przechodzi w pięć lewy, zacisk do cztery minus. Zacisk do cztery minus, przechodzi w trzy prawy. Przechodzi w sześć lewy z lotną. Przechodzi w sześć lewy do cztery prawy przez szczyt. Jest.